Jesteśmy oczywiście w Köln, FIBO, drugi dzień targów, piąteczek, piątunio. Nie wiem, czy w ogóle mnie słychać, ale spróbujemy to z Piotrem Boreckim, który tutaj się właśnie znajduje. Oczywiście na stanowisku Six Pack Nutrition. Porozmawiać troszeczkę o, czym, o tym, co się wydarzyło już na scenie e, międzynarodowej, polskiej, międzynarodowej i co się jeszcze wydarzy. Witam cię serdecznie, Piotrze.
E, witam serdecznie ciebie i wszystkich fanów.
E, tak naprawdę spodziewaliśmy się po trosze, że cię tutaj złapiemy, e, ale nie byłem pewien, czy to gdzieś cię nie wybije z rytmu przygotowań. Powiedz może najpierw wszystkim fanom, którzy przede wszystkim śledzą twoje poczynania, e, ale też ludziom, którzy tak nie do końca orientują się, jak to wyglądało w tych startach. Jak się zakończyły te starty do tej pory? Zacząłeś od Polski?
Nie, pierwszy start e, to był, tak jak mówiłem, Arnold Classic w Stanach Zjednoczonych. E, tam zająłem drugie miejsce, z którego jestem bardzo zadowolony. Wiele bardzo osób, nawet tam z e, miejscowych, mówiło, że powinienem wygrać. Ja wiem, że jeszcze braki troszkę w sylwetce są. Wydaje mi się, że te nogi mogłyby być jeszcze pełniejsze. Natomiast ja celuję w przyszłe lata w kategorię Classic Physique. Chyba nawet ostatnio, jak rozmawialiśmy o tym, wspominałem. Tam nie trzeba mieć bardzo mocno rozbudowanych nóg. No i taką sylwetkę z lat siedemdziesiątych i pozowanie takie, które mi jest najbliżej sercu, więc jeżeli spodziewacie się, że zobaczycie mnie w kategorii gdzieś do stu kilo za jakiś czas, no to niestety nie, a ja się bardzo cieszę z tego tytułu, że ta kategoria powstała, więc no drugie miejsce to było pierwsze Arnold Classic, tam kategoria do osiemdziesięciu pięciu kilogramów. E, następnie w sumie...
Poczekaj, poczekaj Piotrze, przepraszam, że ci wchodzę w zdanie. Skupmy się jeszcze na chwilkę na tym Arnoldzie. Tam byłeś drugi. Wielu ludzi w mojej opinii też powinieneś być, by, powinieneś być pierwszy, aczkolwiek no troszeczkę inaczej to mogło wyglądać gdzieś tam sprzed telewizorów, z relacji, ze zdjęć, z filmów, trochę inaczej mógł to widzieć panel sędziowski, ale ty jakbyś miał próbować być taki bezkrytyczny i obiektywny względem siebie, to czy uważasz, że przerypałeś nogami, czy tam coś innego wchodziło w grę, czy, czy nie powinieneś był w ogóle przegrać?
Obiektyw. E, tak, jeżeli chodzi o formę i proporcje, będąc, mówię, obiektywny, myślę, że miałem najlepsze. Natomiast delikatna dysproporcja, chociaż wydaje mi się, że przy moim już gabarycie w tych nogach, no miał po-, potężniejsze nogi ten chłopak, ale tylko to go wyróżniało. Był mniej poseparowany, moim zdaniem, yy, gorsze proporcje, bardzo krótkie ręce przy jego tułowiu długim, więc, ale mówię, ja jestem z drugiego miejsca strasznie zadowolony. E, to był pierwszy start po długiej przerwie, więc jak najbardziej zaliczam do udanych.
No dobra, Arnoldsa odhaczamy, co tam się działo dalej?
E, później w sumie przyleciałem, przepakowałem się i z marszu wyszedłem w Żelistrzewie w kategorii do dziewięćdziesięciu kilo, gdzie wygrałem swoją kategorię i następnie wygrałem kategorię Open.
E, za tobą był chyba Przybyła.
Tak, był Mariusz Przybyła, który był bardzo dobrze przygotowany, natomiast moim zdaniem przede wszystkim tutaj zbyt małe docięcie, ponieważ dużo detalu mu brakowało, szczególnie widać to w pozach tyłem, gdzie te naramienne u niego były większe, natomiast Praktycznie brak separacji porównując do tego e, mojego jakby docięcia, ale był większy, zajebiste proporcje, naprawdę Mariusz, kurde, nogi większe, pełniejsze, mocne wżery, no to, te, to na pewno bym chciał siebie jeszcze gdzieś tam poprawić, natomiast myślę, że zadecydowały tu w głównej mierze detale.
Na pewno zgadzam się z tobą w stu procentach. E, Mariusz Przybyła był przygotowany powiedzmy na sto procent, ale nie pod względem separacji, nie pod względem rzeźby. Tym go ocykałeś bez dwóch zdań, co, co do tego nie ma tutaj wątpliwości. I tam jeszcze była wygrana kategoria Open, nie?
Dokładnie, tak, dokładnie.
Dobra, co tam dalej było?
E, później, wracając z Żelistrzewa, zostałem od razu w Warszawie i poleciałem do Australii na Arnold Classic zawody. E, no i tam e, też zająłem drugie miejsce w kategorii do dziewięćdziesięciu kilogramów, która docelowo nie jest moją kategorią, ale nie było osiemdziesiątki piątki. E, było prawie dwa razy więcej zawodników niż w Stanach, bo było chyba trzydziestu pięciu zawodników, więc no już sam ten fakt, że nie moja kategoria, trzydziestu pięciu zawodników, no miałem pewne obawy i tutaj nie liczyłem na jakieś mega wysokie miejsce. Chciałem bardzo być w finale. Jak już usłyszałem, że dostałem się do finalu, a na Arnoldzie jest to tylko pięć osób, to totalna euforia. Jak wyczytali mnie na drugim, to już mega szczęśliwy. Natomiast no tutaj też z opinii ludzi, sędziów nawet niektórych, plus ludzi z Australii, usłyszałem bardzo miłe słowa od trenera australijskiego, który powiedział, że jest mu wstyd za swój kraj, że nie wygrałem.
Czyli jakieś tam kolesiostwo było. No dobra, mniejsza o większość, najważniejsze, że ty jesteś zadowolony z wyników. Eee, co tam, Piotrze, to był chyba ostatni start. Czy jeszcze, jeszcze coś tam było? Co, co było dalej?
Wróciłem, przepakowałem się i zaatakowaliśmy Bytów. Tak, i tam kategoria dziewięćdziesiąt kilo, zwyciężone w dziewięćdziesiątka i zwycięstwo w Open. Tam forma była dużo lepsza, myślę, że porównywalna z Arnoldem, a też wychodziłem z marszu, więc jakby Żelistrzewo i Bytów było z marszu, ale forma była dużo lepsza.
Czyli wychodzi na to, że te starty ci służą i ze startu na start możemy się spodziewać coraz lepszej formy.
Ale to nie był koniec, bo później zaatakowałem Norwegię. Grand Prix Oslo, w tamten weekend, no i tam wystartowałem w kategorii osiemdziesiąt pięć kilo. Tą kategorię wygrałem, natomiast został duży niedosyt, ponieważ kategorię Open przegrałem dziwnym trafem z Norwegiem. I mówię, nie będąc tu jakimś pewnym siebie, tylko patrząc obiektywnie, ludzie ze, z, z, jakby z widowni, Norwegowie, buczeli, przeklinali, że jak to, ku-, no tutaj zacytuję, jak to kurwa Polak nie wygrał.
E, gość tak, był jedynie co trochę większy, bo to była kategoria plus dziewięćdziesiąt pięć kilo. Na pewno był wyższy, to nie ukrywajmy, był słabiej przygotowany i miał gorsze proporcje. Więc mówię, te zawody zostawiły mi największy niedosyt, tym bardziej, że jako nagroda, e, dostałem gift card na siedemset koron, co jest równowartość trzystu dwudziestu polskich złotych na stroje bikini.
<laughs> No cóż, no taka trochę, troszeczkę kpina i tragikomedia, no ale tak to bywa, już chyba się przyzwyczaiłeś, że w tym sporcie trzeba być świrem, pasjonatem i tak naprawdę dobrym krejzolem, żeby robić to z miłości, a nie dla cashu i dla nagród. Ale cześć Piotr, ale to już był ostatni start.
No nie.
Co jeszcze było?
E, Znaczy ostatni start, który do tej pory, tak, tak, do tej pory tak.
Nie, nie. Tak, do tej pory.
E, Teoretycznie w ten weekend miałem startować na Mistrzostwach Śląska, ale ze względu na to, że jestem też związany tutaj z marką Six Pack Nutrition, której jestem za wiele, wiele rzeczy wdzięczny, e, chcieli bardzo, żebym był na FIBO. Tak więc jestem na FIBO. E, Mistrzostwo Śląska gdzieś tam odchodzi w zapomnienie. Będę trzymał kciuki, mam też swoich tam znajomych w mojej kategorii, mam nadzieję, że im bardzo dobrze pójdzie. Mam też kilku zawodników, więc Mistrzostwa Śląska odpuściłem. Natomiast za tydzień, w piątek, lecę na Maltę, na I F B B Diamond Cup. Tam jest kategoria osiemdziesiąt pięć kilo i nie ukrywam, że chciałbym przywieźć złoto.
Czyli mówiąc krótko, masz ogromnego smaczka.
Mam ogromnego smaczka i tak naprawdę te pięć startów do tej pory to była dopiero rozgrzewka. E, Planuję startować cały rok, przynajmniej dwa starty w miesiącu aż do listopada, więc tak naprawdę w maju będą jakieś dwie imprezy tutaj w Polsce, bo będzie to Mistrzostwa Uniwersyteckie Polski i Puchar Polski oraz w kwietniu będą jeszcze Kunice, zaraz po Nadarzynie, czyli Go Active, gdzie będziecie mogli mnie zobaczyć. W lipcu mamy Bińkowski Resort i Władysławowo. Też myślę, że się tam pokażę. Natomiast sierpień, bardzo ważna impreza, Arnold Classic w Hongkongu, na które bardzo bym chciał pojechać. Jeszcze zapomniałem tutaj o czerwcu, gdzie są dwie imprezy. Pierwsze to też Diamond Cup Portugalia w Lizbonie, kiedy są moje urodziny, więc chciałbym tam prezent. E, a tydzień później a Olimpia Amatorska w Marabeli i to będzie no, ten też ważny start przed dopiero Hongkongiem. E, no i później zobaczymy. Z tego, co się dowiadywałem, prawdopodobnie wtedy, kiedy Mister Olympia w Las Vegas, e, będzie amatorska Mister Olympia. Jeżeli będzie możliwość wystartowania tam, to jadę do Las Vegas.
Powiedz mi teraz na Maltę, jak będziesz leciał, tam jest Diamond Cup, to jest ta sama impreza, co Ratusznik ode mnie z, z teamu jedzie, zgadza się?
Dokładnie, ten sam co Jacek, natomiast on leci już we wtorek. E, no ja ze względu na koszta, bo nie ukrywam, że ten sezon startowy już mnie sporo kosztował, e, to, to, e, wybraliśmy, bo jedzie ze mną moja kochana dziewczyna Paula, więc wybraliśmy taki lot, gdzie piątek lecimy, w poniedziałek wracamy, więc dość krótko, ale Wielkanoc spędzona w ciepłym kraju.
Powiedz mi jeszcze, Piotrze, bo wspomniałeś, że masz ogromnego smaka na tą osiemdziesiątkę piątkę. Wcale się nie dziwię, bo, bo pewnie co niektórzy zaczynają patrzeć na ciebie e, dużymi oczami, jak na dużego faworyta tej imprezy, przynajmniej tej kategorii. Myślisz, że będziesz w stanie powalczyć tam o Open?
E, no z tą kategorią Open to jest zawsze tak. Jeżeli jest chłopak bardzo dobrze przygotowany z wyższej kategorii, to będzie ciężko. E, na przykład Norwegia pokazała, że ci zawodnicy z wyższych kategorii, no szczerze byli słabo przygotowani. I tam no liczyłem na to Open, natomiast Diamond Cup to prestiżowa impreza mocniej niż Grand Prix Oslo, więc myślę, że w tej super ciężkiej nie będzie tak zwanych Januszy.
Okej, Piotr. Powiedz mi jeszcze jedną rzecz. Jak wygląda teraz sytuacja, jeżeli chodzi o twoją dietę, jeżeli możesz dwa zdania powiedzieć, bo na pewno widzowie są ciekawi. Start za startem. Tak naprawdę nie ma tutaj za dużo regeneracji, nie ma rekuperacji, nie ma czasu tutaj na jakiś odpoczynek, na jakieś szalone manewry w, drecie, w diecie. Czy ty cały czas jesteś na rotacji i, i, i tak wychodzi to troszeczkę z biegu?
E, tak, dokładnie. Cały czas jest rotacja, gdzie mam dzień niski, średni i wysoki. Natomiast jeżeli po zawodach sobie trochę podjem, to dwa lub trzy dni to są niskie węglowodany. No bo wiadomo, że wtedy tego dnia, dzień czy dwa po zawodach, uzupełniam tych kalorii dwa razy lub trzykrotnie, ile normalnie podczas mojego standardowego dnia. Więc no dwa, trzy dni można powiedzieć się tak troszkę czyszczę, no i później wracam do rotacji, a zazwyczaj te ważne starty są co dwa tygodnie, więc jest to wystarczający okres, żeby później wrócić na, do normalnego rytmu.
A powiedz jeszcze, bo widzę, że jesteś taki pełen entuzjazmu, nie dziwię się, bo fantastyczne wyniki startowe, ale czasem można robić świetne wyniki startowe, a być kurewsko zmęczonym, a widzę, że ty masz ten błysk wokół, jest uśmiech. E, czy teraz e, jesteś na wysokich węglach, czy po prostu ta euforia cię niesie?
Wczoraj były wysokie węgle, dzisiaj są niskie, ale zawsze targi to mnie strasznie napędzają i motywują. Kiedy spotykam ludzi, szczególnie z zagranicy i chcą zrobić zdjęcie albo pogadać chwilę, to jest dla mnie mega motywujące. Tak samo na polskich targach, gdy podchodzą ludzie i mówią na przykład, że dzięki mnie zaczęli po trzech latach, ruszyli, mówiąc potocznie, dupę i zaczęli ćwiczyć, tak? Więc to jest dla mnie taki największy zastrzyk motywacji, że chce mi się pracować lub jak ktoś podchodzi i tak jak między innymi ty powiedziałeś, że twoim zdaniem powinienem wygrać. Fajnie, cieszy mnie to jak najbardziej, że ktoś widzi, yy, że mogło być lepiej, ale jak to powiedział w Terminatorze Arnold Classic, I'll be back. Więc możliwe, że za rok jeszcze na Arnolda w Stanach uderzę i postaram się przywieźć ten złoty krążek.
Dobra, Piotrze, dosyć obszerna nam rozmowa tutaj wyszła. Z mojej strony cieszę się, że, że doprowadziłeś się do porządku po tej e, przerwie, tak trzyletniej tam nam wyszła.
Dostałem od Krzyśka taką wiadomość, że coś tam już nie mógł na mnie patrzeć, tak.
Tak,
Ja, że wyglądałem jak chory, jak byłem takim grubaskiem, a że teraz świetna forma, więc no to też na pewno pozytywny komentarz.
tak. O to właśnie chodzi. Cieszę się, że wróciłeś do formy. Cieszę się, że jest tak e, genialny, genialny powrót. Podkreślę tylko jeszcze, nie wiem, czy zdajesz sobie sprawę, pewnie tak, ale w social mediach, na Facebooku, na Instagramie, wszędzie jest o tobie bardzo głośno i tutaj też ludzie patrzą na ciebie już jako, wiesz, na człowieka, który naprawdę w tym roku zrobił kawał roboty. No i pozostaje mi tylko życzyć tobie jak najlepszych wyników, wygrywaj ile się da i obyś się spełnił tam w tej kategorii, w której masz zamiar wystartować, Classic Physique. I dziękuję tobie serdecznie bardzo za tą rozmowę.
Ja też bardzo dziękuję, zawsze miło się z tobą rozmawia, także myślę, że jeszcze na którychś tam targach, po tych kolejnych targach znowu pogadamy.
Trzymam cię za słowo, dzięki.
Dzięki.